A pan dlaczego akurat jest na tej manifestacji?
Dobry, witam. Przepraszam?
Dlaczego pan akurat jest na tej manifestacji?
Jestem streamerem na platformie Twitch Gangamurun, można znaleźć.
Tak?
Mieszkam w Polsce od 30 ileś lat. No i chciałem po pierwsze sam dla siebie zobaczyć, co się dzieje dzisiaj, a do tego też moim zadaniem, powiedzmy jakimś tam hobbystyczno-amatorskim jest bycie dziennikarzem z różnych wydarzeń, które są w moim odczuciu ważne dla szerokiej publiczności, więc nagrywam teraz relacje na żywo, rozmawiam z ludźmi, a do tego też poznaję.
Mhm. Ale szalik ma pan Polskę, widzę, tak?
Tak, bo jestem, chociaż nie jestem Polakiem, czuję się bardziej Mongołem niż Polakiem, to jestem w jakimś, to kocham Polskę jak ojczyznę.
Tak. Ale no, nie słychać po głosie. A co pan myśli na temat przyjmowania właśnie napływu imigrantów?
Powiem tak, ja sam jestem imigrantem tak zwanej drugiej generacji, czyli moi rodzice przyjechali do Polski za pracą, za chlebem, więc też zdaję sobie
Mm. I pracowali z ciekawości jako kto?
lekarze, tak,
Lekarze. Mhm. Czyli z tych tak zwanych imigrantów właśnie...
ekonomicznych, ale też powiedzmy troszkę powiedzmy wykonujących,
Tak. Ale no lepiej, no bo większość imigrantów, jeżeli się przeczyta książkę Douglasa Murray'a, Przedziwna śmierć Europy, to właśnie takich imigrantów, którzy typowo lekarze, inżynierzy, to ich jest odsetek, jeżeli nie promil, a reszta to są typowo, którzy po prostu chcą żyć z socjalu, nie?
tak, tak. Najprawdopodobniej domyślam się, że jest taka duża część osób. To się chyba jakoś ładnie nazywa, jakoś jeszcze lepiej, chyba że imigranci specjaliści, że powiedzmy ze specjalnymi umiejętnościami, więc no niektórzy tak, no niektórzy tania siła robocza, niektórzy też wiadomo, że przyjeżdżają tylko po to, żeby pobierać wszystkie jakby środki pozyskiwać ze socjałów czy innych takich rzeczy.
A reszta tania siła robocza tak zwana. A co pan sądzi, jeżeli pan żyje tyle lat w Polsce, na temat tego, jakie świadczenia mają Ukraińcy?
Tak.
Nie wiem, czy pan się orientuje.
Powiem tak, no dzisiaj na ulicy więcej interakcji można chyba znaleźć, więcej razy się spotyka i wchodzi w interakcję z osobami z Ukrainy niż z Polski, bo tak naprawdę czy się wsiada do taksówki, czy się zamawia jedzenie, czy do Żabki się wejdzie, jest bardzo dużo.
To nie wiem, czy pan zdaje sobie sprawę, Polak ma na przykład 800 plus aktualnie, tak?
Tak.
Ukrainiec ma 6 tysięcy na wyprawkę dziecka do przedszkola, 12 tysięcy na każde drugie dziecko, 50 plus na mieszkanie, rodzinny kapitał opiekuńczy, 26 tysięcy na założenie firmy, więc większość Polaków nawet nie wie o tych świadczeniach, a to jest potwierdzone przez poprzednią na przykład minister, panią Ścigaj, panią Maląg.
Aha.
Kredyty 2% były też przede wszystkim dla obcokrajowców, bo oni nie musieli się wykazywać, że są właścicielami jakiejś posiadłości, bo jeżeli Polak miał jakąkolwiek działkę, choćby ruderę, albo miał zapisane mieszkanie, nie mógł.
To już nie mów.
A w przypadku z zagranicy nie było nawet mechanizmu przewidziania dostawania tego. A co pan sądzi, czy pan kojarzy w ogóle Banderę i tą całą sytuację naszą, polską?
Rozumiem. Ja wiem, że zdarzyła się jakaś wielka tragedia w Wołyniu i że dochodziło do licznych morderstw, ale powiedzmy specjalistą od historii nie jestem.
To panu tylko tak na marginesie powiem, bo bardzo mądrze pan mówi, to nie była tragedia, tylko Dmitry Doncow i inni działacze, nacjonaliści powiedzieli, że kwestia polska To nie kwestia narodowościowa, tylko kwestia etniczna.
Aha. Aha. Aha.
I on powiedział, że rozwiążemy tą kwestię tak, jak Hitler rozwiązał kwestię z Żydami. To była celowa eksterminacja zaplanowana i potem to realizowali, bo Ukraińcy kolaborowali z Hitlerem i to była tak zwana granatowa milicja, to byli po prostu, może pan to śmiało zweryfikować. I dlatego tutaj Ukraina do tej pory nas nie przeprosiła, a Polacy lekką ręką w imieniu rządzących dają, że tak powiem, miliardy na socjal, a oni teraz blokują nasze produkty. Słyszał pan, jakie produkty przyjeżdżają do Polski?
Widziałem tam, widziałem te filmiki na Twitterze, jak w bardzo zaniedbanych jakichś tam pociągach.
A to panu powiem jeszcze, inspekcja handlowa dopiero teraz zaczęła się zajmować tym, ale oczywiście nic nie robi, bo jest przekaz odgórny, ale nawet żywe i martwe szczury i odchody gryzoni są w tych produktach i to przyjeżdża do Polski.
Tak?
Może pan znaleźć raporty, plastik, wszystkie środki, które są niedopuszczalne, a więc przychodzi teraz olej techniczny, wcześniej było ziarno techniczne, techniczne znaczy nie do spożycia i na tej podstawie oni to potem sprzedają i produkt jest tańszy, no bo jest mieszanką polsko-ukraińskiego.
To tego nie wiedziałem. Aha. Oj, ciężka, ciężka sytuacja. Powiem szczerze, ja miałem, słyszałem o tych, powiedzmy, właśnie eksterminacjach, jak pan to nazwał, i różnych, powiedzmy, zaszłościach historycznych między Polską a Ukrainą, a Polska wyciągnęła taką pomocną dłoń dla Ukrainy. Myślałem, że może to jest ten jakby punkt przewrotny w historii, w którym w końcu, powiedzmy, jakby Polacy kolejny raz, powiedzmy, tutaj jednak w jakiś sposób wybaczają swoim oprawcom i po katolicku zachowali. Myślałem, że to będzie jakaś nowa karta, a tutaj robimy trochę kółeczko, mi się wydaje, z powrotem.
To znaczy, tylko niech pan zobaczy, dzięki komu jest to kółeczko, bo owszem, Polacy wyciągnęli ręce świadomie czy nieświadomie, ale już teraz rządzący na Ukrainie reprezentują interes ukraiński, a tam są oligarchowie i oni przede wszystkim atakują Polaków, obrażają. Mało tego, polskie instytucje państwowe, jak na przykład konsul RP w Lwowie, przeprosiła za to, że Polacy nie chcą jeść tych zepsutych produktów z Ukrainy, powiedziała, że to nie ich rodacy, odmówiła nam polskości. To jest po prostu, więc jak pan zobaczy, nie mamy już polskiego rządu, bo za każdym razem stają po stronie zagranicy, nie polskiej.
Oj.
Ale serdecznie dziękuję za rozmowę i dużo dobrego.
Dziękuję.